Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej. Przed weekendem mamy dobrą informację dla kierowców, a przede wszystkim mieszkańców Smolajn. Otwieramy obwodnicę, pierwszą zrealizowaną w ramach programu budowy stu obwodnic, ale więcej na ten temat powiedzą pan premier i pan minister infrastruktury. Jako pierwszego o zabranie głosu proszę pana premiera Mateusza Morawieckiego.
Rzeczywiście, szanowni państwo, sezon letni w pełni, ale my nie zwalniamy inwestycji. Inwestycje są zresztą dla nas takim kołem zamachowym, poprzez które walczymy z tym obecnym globalnym kryzysem. Inwestycje to sianie ziarna pod przyszły wzrost gospodarczy. A w tym przypadku jest to kolejna obwodnica, pierwsza z tego programu stu obwodnic, ale mamy kilka programów dla obwodnic, także obwodnice w ciągu dróg wojewódzkich. I szczególnie się cieszę, że także w mniejszych miejscowościach możemy spowodować, że te tiry nie będą jeździły pod oknami, że mamy i ojcowie będą spokojniejsi o to, czy dziecko bezpiecznie idzie do szkoły i wraca ze szkoły, że powietrze będzie czystsze w mieście, że wszystko to, co się dzieje, sprzyja także przedsiębiorczości. Bo właśnie obwodnice wyciągają ruch poza miasto, ale jednocześnie czyni, czynią to miasto, miejscowość, powiat, gminę bardziej atrakcyjną. To jest, szanowni państwo, taka mapa postępu. Ta nasza mapa dróg, którą z panem ministrem tak często analizujemy, dróg szybkiego ruchu, ekspresowych, ale także tych, tych mniejszych arterii, gminnych, powiatowych. To jest mapa postępu, bo widzimy wyraźnie, jak w ślad za nowymi drogami przychodzą do kolejnych powiatów, kolejnych gmin nowi przedsiębiorcy, biznes. Dlatego dzisiaj też cieszę się, że znowu dobre wieści z rynku pracy, że jest coraz więcej osób zatrudnionych. To takie ważne, szanowni państwo. Pamiętamy wszyscy doskonale poprzednie kryzysy. Ten kryzys finansowy z czasów Platformy Obywatelskiej i gwałtowny wzrost bezrobocia. W naszych czasach tego nie ma. Robimy wszystko, aby przyciągać kolejne firmy, kolejnych przedsiębiorców. Bo właśnie państwo nie może być, jak to mawiają liberałowie, przeźroczyste. Państwa ma nie być, nie być widać. Nie, państwo musi być aktywne. To właśnie aktywne państwo tworzy dobre warunki, dobre perspektywy do rozwoju przedsiębiorczości i do rozwoju gospodarczego, a w ślad za tym tworzenia nowych i ciągle coraz to kolejnych miejsc pracy. To jest nasza filozofia w dziedzinie rozwoju infrastruktury.
A to także jest nasza filozofia w obszarze rozwoju gospodarczego w szerszym rozumieniu tego pojęcia. Dlatego, szanowni państwo, wkrótce w Iłży, tutaj w miejscowości w województwie Smolajny, w mojej miejscowości w województwie warmińsko-mazurskim, otwieramy obwodnicę, otwieramy kolejne odcinki dróg. Po to właśnie, żeby ludziom żyło się bardziej komfortowo, bardziej bezpiecznie, a także żeby tworzyć coraz to lepsze warunki gospodarcze. To jest nasz konsekwentny program Bliżej ludzi. Bezpieczna Polska, silna Polska, ale blisko ludziom. Bliska ludziom po to, żeby ludzie czuli to wsparcie ze strony państwa, także w budowie dróg, ale nie tylko. Oczywiście dziś mamy bardzo wiele problemów gospodarczych, z którymi się mierzymy. Przede wszystkim na skutek wojny na Ukrainie mamy bardzo wysokie ceny, drożyznę, inflację i z nią też staramy się walczyć na wszystkich możliwych frontach. I będziemy to robić, ale także i przede wszystkim poprzez inwestycje. Inwestycje są tą naszą odpowiedzią na wyzwania czasu dzisiejszego. Będziemy je kontynuować, bo dzięki nim wzrost gospodarczy będzie szybszy, ale także bardziej zrównoważony i bardziej sprawiedliwy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie premierze. Te, teraz o zabranie głosu poproszę pana Andrzeja Adamczyka, ministra infrastruktury.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Panie premierze, szanowni państwo. Tak, to prawda. Cieszymy się z każdej nowo oddanej do użytku drogi. Cieszymy się z każdej obwodnicy. Tak samo tej w Smolajna, jak cieszymy się z drogi ekspresowej, która coraz bardziej się ubogaca. Mam tutaj na myśli ostatnie wypadki ostatnich dni na siódemce, drodze ekspresowej S siedem w Płońsku. Tam kierowcy otrzymali dziesięć kilometrów jezdni, bezpiecznie drugiej jezdni drogi ekspresowej, a w Smolajnach mieszkańcy, ale także użytkownicy dróg otrzymują nowoczesną inwestycję, nowoczesną obwodnicę, realizowaną z programu stu obwodnic. To inicjatywa pana premiera sprzed kilku lat. Wytypowaliśmy, przeanalizowaliśmy wszystkie miejsca w Polsce. Wytypowaliśmy miejsca budowy stu obwodnic. pięćdziesiąt obwodnic na liście rezerwowej. Te sto obwodnic wszystkie są w realizacji. Na różnym etapie, bo przecież trzeba pamiętać, że proces inwestycyjny trwa długo. To są wymogi prawa. To nie jest li tylko i wyłącznie kwestia tego, czy chcemy szybciej. Chcemy jak najszybciej, ale musimy być zgodni z prawem. Także do końca tej dekady sto obwodnic będzie faktem.
piętnaście w bezpośredniej realizacji, w przygotowaniu pozostałe, w pozostałe obwodnice z programu. Ale to nie tylko program stu obwodnic, to ponad sto inwestycji, dużych inwestycji w ramach realizacji sieci drogowej dróg krajowych. To dziesiątki tysięcy, setki tysięcy miejsc pracy, bo przecież liczymy także i wytwórców materiałów budowlanych. Ale to nie koniec programów inwestycyjnych, które są dedykowane w określone obszary, w określone przestrzenie. Tam, gdzie jeszcze inwestycje na drogach do niedawna były marzeniem mieszkańców, dzisiaj stają się faktem. Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg. Rok dwa tysiące dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi. W sumie ponad osiemnaście i pół tysiąca kilometrów dróg wybudowanych, przebudowanych, zmodernizowanych, ciągi pieszo-rowerowe. To dwanaście i siedem miliarda złotych przeznaczonych przez rząd na wsparcie samorządów. Panie premierze, samorządy za to bardzo dziękują. To wsparcie samorządów w tych inwestycjach, na które by ich nie było stać, tych samorządów, gdyby nie wsparcie rządu, gdyby nie wsparcie rządu Prawa i Sprawiedliwości. I tutaj po raz kolejny mogę powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość dotrzymuje słowa, bo te inwestycje tylko w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg to jedenaście tysięcy obiektów realizowanych, dróg. Na tych jedenastu, jedenastu tysiącach budów znalazły zatrudnienie małe, średnie firmy, te lokalne firmy, które działają często w obszarze dziesięcio-piętnastoosobowym pracowników. Producenci materiałów budowlanych mają ciągłą pracę. I tak jak powiedział dzisiaj pan premier, wszystko zrobimy, aby sytuacja wywołana Putinoinflacją, wojną wywołaną przez agresora rosyjskiego na Ukrainie, nie zatrzymała polskich budów, bo to dla nas jest ważne, to ważne jest dla Polaków. Bo to nie tylko bezpieczeństwo komunikacyjne, które jest naszym priorytetem, ale to przede wszystkim bezpieczeństwo gospodarcze, bezpieczeństwo naszych obywateli, to pewność zatrudnienia, a te wszystkie programy inwestycyjne taką pewność dają. Dziękuję bardzo. Jeszcze jedno, jeżeli można. Przepraszam, tego nie uczyniliśmy. Panie premierze, szanowni państwo, chciałem podziękować wszystkim tym, którzy zrealizowali tę inwestycję. Zawsze to czynimy. Są tutaj wykonawcy. Są te inżynierowie, którzy i pracownicy, którzy spędzili na tej budowie część swojego życia.
Są projektanci, jest nadzór, jest także są przedstawiciele Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad. Im bardzo dziękuję za przygotowywane inwestycje, ale także za te realizowane. Za to bardzo dziękujemy. Dziękujemy samorządom za współpracę w realizacji tych inwestycji. A teraz naprawdę już tym razem dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Przechodzimy do pytań. Proszę, by państwo dziennikarze stosowali zasadę jedna redakcja, jedno pytanie i trzymajmy się tematu konferencji. Proszę bardzo, Polsat News, jak dobrze widzę.
Piotr Witkowski, Polsat News. Panie premierze, P K B Polski w drugim kwartale spadło. Rok do roku wzrost nie jest tak wysoki, jak spodziewali się ekonomiści. Co to oznacza dla gospodarki? I jeszcze jedno pytanie, czy widział pan tańczącą fińską premier Sannę Marin i czy podziela pan oburzenie niektórych komentatorów?
Szanowni Państwo, wzrost gospodarczy w tym roku może oscylować wokół pięciu procent. Po dwóch latach pandemii, wojnie na Ukrainie, kryzysie surowcowym, myślę, że bardzo wiele państw świata mogłoby sobie życzyć takiego składanego wzrostu w roku dwudziestym, dwudziestym pierwszym i dwudziestym drugim, jak ma Polska. Mówię to z wdzięcznością wobec polskich pracowników, polskich pracodawców, bo niezależnie od tego, że niektórym ekonomistom mylą się, myli się porównywanie kwartału danego do kwartału z zeszłego roku, kwartału danego do kwartału poprzedniego, spuśćmy zasłonę milczenia. Wzrost gospodarczy w Polsce jest naprawdę solidny. W najbliższych kwartałach, ze względu na dynamikę zdarzeń gospodarczych, rach-, sytuację rachunku bieżącego, bilans handlowy, mm, siłę złotówki, a raczej jej względną słabość dzisiaj, będzie dochodziło do słabnięcia tego wzrostu gospodarczego, tak jak i w ogromnej większości innych krajów Unii Europejskiej i także na całym świecie. Wojna Putina, wojna Rosji ma swoje konsekwencje również w świecie gospodarczym. Widzimy ją wyraźnie w rosnącym długu publicznym bardzo wielu państw. Widzimy ją wyraźnie w rosnącym bezrobociu w wielu państwach. W Polsce bronimy miejsc pracy, w Polsce bronimy solidnego, zdrowego wzrostu gospodarczego i nie mam obaw, że polska gospodarka jest w jakimś chybotliwym stanie. Stan finansów publicznych dobry, a mając na uwadze okoliczności, można rzec bardzo dobry. Poziom długu publicznego do P K B spada. Deficyt budżetowy będzie między trzy a cztery procent, myślę, że bliżej trzech procent. Mówię już nawet o całym s-, deficycie sektora finansów publicznych, a więc taki, który jest do pozazdroszczenia przez niektóre inne kraje. Mamy dobrą sytuację na rynku pracy i jestem przekonany o tym, że te dane gospodarcze, no niestety związane z tą sytuacją globalną, pokazują pewne swoje Jakby pewne kłopoty, które się z gospodarką wiążą, widzą to wszyscy Polacy, ale miejsca pracy są bronione, perspektywy wzrostu, potencjał gospodarczy Polski również jest utrzymywany, a to jest najważniejsze, przedsiębiorcy o tym doskonale wiedzą. I drugie pytanie. Cóż, ja mogę powiedzieć, że widziałem ten filmik z tańczącą panią premier Sanną Marin i uważam, że pani premier ma powody do radości, ponieważ Finlandia właśnie weszła do NATO. A więc jeżeli z tej okazji pani premier Finlandii troszeczkę zakosztowała więcej Finlandii i w związku z tym tańca, to nie ma w tym nic strasznego. Bardzo cieszę się z tego, że ona tutaj taką dawką radości nas wszystkich uraczyła.
Dziękuję bardzo. Pani redaktor T V N dwadzieścia cztery, proszę.
Dzień dobry, Dominika Ziółkowska, T V N dwadzieścia cztery. Panie premierze, chciałam zapytać, jak pan ocenia pracę ministra Adamczyka?
Znakomicie, świetnie nam się pracuje z panem ministrem od wielu lat i e, jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony, że mam takiego znakomitego, jeśli mogę tak powiedzieć, przyjaciela politycznego, który doskonale rozumie cały system, zarówno w drogach, jak i w kolejach, a teraz także kwestie związane z żeglugą śródlądową, portami, czyli cała infrastruktura w szerokim rozumieniu tego słowa to domena pana ministra i współpraca jest naprawdę znakomita.
Ad vocem, panie premierze, bo chciałam zacytować: takiej tempoty połączonej z niekompetencją, bezinteresownym szkodnictwem lub zawiścią, zakłamaniem i zwykłym łajdactwem dawno nie widziałem. To szef pana kancelarii miał napisać między innymi do pana o panu ministrze Adamczyku.
Nie, panie redaktor, to ruska propaganda i ruskie trolle rozpowszechniają te informacje, a ja mogę tylko raz jeszcze zaapelować, żeby się nie dać łapać na lep tego typu rosyjskiej propagandy.
Dziękuję bardzo. Na tym kończymy konferencję prasową.
Ale, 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 ale jeżeli tutaj pani redaktor z T V N-u coś powiedziała, to ja coś innego, jadąc tutaj dosłownie pół godziny wcześniej, zarejestrowałem. Otóż podobno, tak, tak przeczytałem w jednym z portali, pan Donald Tusk z taką pogardą, ze wstrętem odniósł się do pracy dla Polaków, do pracy parlamentarzysty, pracy w Sejmie. Myślę, że tym samym pokazał swoje prawdziwe oblicze. Pokazał, co myśli o Polakach, pomyśl, pokazał, co myśli o ciężkiej pracy dla Polaków. A ponieważ to się stało akurat w T V N-ie, to tak mi przyszło to do głowy, jak popatrzyłem na panią redaktor z tą teczką taką tutaj tam z tyłu T V N napisane.
I chciałem podzielić się tą taką myślą słodko-gorzką na temat pana przewodniczącego.
To panie premierze, może ja bym jeszcze jedno pytanie zadała odnośnie do konferencji dzisiejszej minister Anny Moskwy.
Pani redaktor, bardzo proszę już.
Chciałam zapytać, jak pan ocenia sw- swoje decyzje, to znaczy dy- dymisję głównego inspektora ochrony środowiska i dymisję szefa Wód Polskich, no w kontekście tego, że dzisiaj podano jedną z przyczyn albo przyczynę tego, co się stało w Odrze.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Czy według pana, panie premierze, te decyzje były słuszne?
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za to pytanie, pani redaktor. Trochę bylibyśmy zdziwieni z panem ministrem, gdybyśmy odeszli stąd bez pytania o, tą, o to fatalne zdarzenie ekologiczne, z którym się borykamy. Więc dwa słowa na ten temat. Otóż e, po pierwsze przypomnijmy, że e, niektórzy insynuowali jakieś skażenie Odry chemikaliami, skażenie Odry rtęcią. Więc ja chciałem powiedzieć, że Odra jest tak skażona chemikaliami i tak skażona rtęcią, jak Donald Tusk skażony prawdomównością, czyli w ogóle. To jest pierwsza rzecz. Druga, ja podejmuję decyzję szybko w momencie, kiedy powziąłem informację o tym, że rzeka jest pełna śniętych ryb. To znaczy, że ktoś może w niewłaściwy sposób zareagował, a w każdym razie ktoś musi ponieść konsekwencje polityczne. I dlatego podjąłem właściwe konsekwen- podjąłem właściwe decyzje dotyczące konsekwencji kadrowych. I um, te konsekwencje na pewno będą zrealizowane, znaczy są już zrealizowane i na pewno nie będą cofnięte. A co do najważniejszej kwestii, czyli meritum, to, szanowni państwo, ani ja, ani minister Adamczyk nie jesteśmy od spekulacji, my nie jesteśmy ekspertami od e, ewentualnych przyczyn dotyczących śnięcia ryb. Ale warto przypomnieć, że w Niemczech w roku dwa tysiące czternastym była wielka katastrofa ekologiczna o podobnej skali śnięcia ryb, martwych ryb. Przyczyny do dzisiaj nie zostały wyjaśnione, niestety. W dwa tysiące dziewiątym roku zarządów Platformy Obywatelskiej na Bugu doszło do ogromnego również wymierania ryb. Podobna skala. Jakoś wtedy też niestety nikt się za bardzo tym nie interesował.
W dwa tysiące osiemnastym na Renie również.
My dzisiaj, w dwa tysiące osiemnastym na Renie, pan minister podpowiada, my dzisiaj bardzo się tym przejmujemy. Jest to dla mnie bardzo niepokojące. Nie spocznę, dopóki nie zostaną wyjaśnione te przyczyny, dlatego poprosiliśmy najlepszych profesorów w tej dziedzinie, ichtiologów, profesorów od właśnie um, rzek, od, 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 od badania jakości wody, aby wspólnie wypracowali pewną koncepcję. Dziś przedstawiane są kolejne koncepcje, ale ja nie chciałbym ich komentować, bo właśnie nie chcę, nie chcę tutaj jakby wpisywać się w ten nurt e, przypuszczeń pewnych. Chcę odżegnać się od tych fake newsów, właśnie od tych bzdur, od tych nonsensów, od tych fałsz, fałszywych oświadczeń, które padały ze strony chociażby pani marszałek województwa lubus- lubuskiego. My jesteśmy od tego, żeby wszystkie instytucje badały w maksymalnie sprawny sposób, pobierają codziennie próbki ryb, próbki wody. W poniedziałek będzie kolejna, będzie kolejna nasza debata dotycząca tego, czy już możemy z powrotem otworzyć rzekę. Ale jeszcze też nie chcę tego przesądzać. Będziemy się nad tym zastanawiać, ponieważ no, bierzemy pod uwagę przede wszystkim bezpieczeństwo ludzi, bezpieczeństwo zwierząt i w oparciu o to będziemy podejmowali nasze decyzje. Nie wiem, czy pan minister coś chciałby dodać do tego.
Również, również Wody Polskie w przyszłym tygodniu organizują konferencję, organizują taką naradę, seminarium, aby wytyczyć mapę drogową na najbliższe dni, na najbliższe tygodnie z myślą o rewitalizacji Odry, z myślą o przywróceniu jej w pełni życia, z myślą o jej zarybianiu. To oczywiście według naukowców i za naukowcami, powtarzam, za akademikami, musi być poprzedzone szczegółowymi badaniami nie tylko dna rzeki, ale także i roślin przybrzeżnych rosnących przy brzegu w wodzie. Wszystko to zostanie opisane, wszystka ta, ta mapa drogowa zostanie określona, a ponadto ważne jest to, o czym mówił pan minister Marek Gróbarczyk na posiedzeniu połączonych komisji sejmowych. Przygotowujemy, przygotowywana jest specustawa w tej sprawie, także szybkie działania, ale przede wszystkim, jak mówi pan premier, podparte analizami i wynikami badań prowadzonymi przez specjalistów, naukowców, także i praktyków, przez instytuty właściwe do spraw środowiska wodnego, przez instytuty właściwe do ochrony środowiska naturalnego.
Dziękuję bardzo. Państwo dziennikarze muszą wybaczyć. Wydawca mi mówi, że czas programu dobiega końca. To język, który Państwo znają. Także dziękuję bardzo, panie premierze, dziękuję, panie ministrze. Nie mamy.
A czy są jakieś jeszcze inne pytania innych redakcji, to proszę bardzo. Proszę, pan się zgłasza.
Tak, ja mam jeszcze, ja mam jeszcze pytanie, bo powstaje Polska Agencja Obiektów Sportowych, która ma zarządzać między innymi Stadionem Narodowym i promować sport, a to nie są dotychczasowe zadania Ministerstwa Sportu. Po co taka agencja ma powstać? Czy to nie jest mnożenie biurokracji? Czy to oznacza, że Ministerstwo Sportu nie radzi sobie z obowiązkami?
Tutaj, szanowni państwo, nie ma jeszcze decyzji. Są kwestie związane z pewnymi propozycjami Ministerstwa Sportu i będziemy jako rząd debatować nad tym w swoim czasie. Proszę bardzo, pan się zgłasza jeszcze.
Dziękuję bardzo. Dariusz Gołębiowski, Gazeta Warmińska. Panie premierze, chciałem zadać jedno pytanie, mianowicie czym ta piękna, aczkolwiek do tej pory niezbyt doinwestowana kraina zasłużyła sobie na uwagę właśnie rządu i w tej chwili no, trwają inwestycje na drodze pięćdziesiąt jeden, ale za chwilę przecież przekop Mierzei. Czy tych środków będzie relatywnie więcej w przyszłych latach?
Tak, tutaj są ze mną, jest, są posłowie, jest pani poseł przede wszystkim pani Iwona Arent, jest pan Jerzy Schmidt, który też się kiedyś drogami zajmował, jest pan wojewoda z nami i chcę powiedzieć, że bardzo często rozmawiam z państwem o potrzebach właśnie województwa warmińsko-mazurskiego i jeżeli popatrzycie państwo na to, kiedy, jakie środki były przeznaczone, bo można mówić o tym, jak piękne są Mazury, są przepiękne, ale kto rzeczywiście przeznaczył ile środków na drogi i na komunikację? Warto się zaznaczyć, warto się zastanowić nad tym i porównać te lata dwa tysiące siódmy dwa tysiące piętnasty do lat dwa tysiące szesnasty dwa tysiące dwudziesty drugi. To porównanie jest miażdżące dla naszych przeciwników politycznych. Miażdżące. Także drodzy mieszkańcy Mazur, Warmii, będziemy starali się zachować to piękne środowisko, przepiękne, najpiękniejsze w Polsce środowisko naturalne, pełne jezior, lasów, ale jednocześnie uczynić ten układ komunikacyjny na tyle atrakcyjnym, żeby przyciągać z jednej strony turystów, a z drugiej strony przedsiębiorców, żeby ta przepiękna kraina polskich jezior tętniła życiem. O to nam chodzi i dlatego tak bardzo inwestujemy w infrastrukturę, a liczby mówią same za siebie.
Jeżeli można, panie premierze.
Proszę bardzo.
Pan zapytał, czym region zasłużył sobie na inwestycje. Polacy zasługują na inwestycje w każdym regionie naszego kraju. To nie jest tylko Warmia i Mazury. To jest Podkarpacie, to jest Lubelszczyzna, to jest Podlasie, Warmia i Mazury, Zachodniopomorskie, Środkowe Wybrzeże, to jest Dolny Śląsk, to jest Małopolska, to jest Świętokrzyskie, to jest Mazowsze. Wszędzie tam Polacy, ale także użytkownicy z dróg zagranicy, nasi goście zasłużyli na to, aby poruszać się bezpiecznymi drogami. Ale każdy region zasłużył na inwestycje. Ja mówiłem o, mówiliśmy z panem premierem o programie stu obwodnic.
Wyznaczono sto obwodnic. W każdym województwie cztery, pięć obwodnic. To nie jest tak, że w jednym województwie, w jednym regionie jest dużo, a w drugim w ogóle. To nie jest model polaryzacyjno-dyfuzyjny, a przecież taki model był realizowany przez poprzedników, przez rząd Platformy Obywatelskiej i P S L u. To trudne określenie, ale model polaryzacyjno-dyfuzyjny sprowadza się do tego, że w jednym regionie dziesięć inwestycji, a w drugim regionie musicie zaczekać dziesięć lat na pierwszą inwestycję. Nie ma zgody i nigdy nie było zgody, żeby w każdym regionie nie walczyć z wykluczeniem komunikacyjnym. I wszystko to, co się dzieje, czy w ramach dużego wsparcia modernizacji dróg samorządowych, czy w ramach realizacji programu budowy dróg krajowych, budowy spójnej sieci komunikacyjnej na drogach krajowych. To jest właśnie szansa dla Polski, to jest szansa dla Polaków, to jest szansa dla wszystkich mieszkających niezależnie w jakim zakątku naszego kraju. Wszyscy są ważni, wszystkie regiony są ważne.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Pani redaktor, już naprawdę było dużo z T V N u, naprawdę dziękuję.
Tak, panie premierze, jeszcze mam, jeszcze mam, jeszcze mam pytanie o podręcznik do hitu. Co z nim będzie? Bo jest oburzenie ze strony nauczycieli, ze strony różnych ekspertów. Minister Czarnek powiedział, że zostaną wprowadzone zmiany, ale czy ten podręcznik zostanie wprowadzony, czy zostanie w ogóle wycofany, skoro są w nim błędy i takie kwestie, które są oburzające dla niektórych ekspertów?
Szanowni Państwo, to nowy, niezwykle ważny przedmiot i pilotażowy podręcznik, nowy podręcznik. Wiadomo, że w każdym podręczniku mogą znaleźć się miejsca do korekty i tam również takie miejsca się znalazły. Ale dla mnie najważniejsze jest to, że ten nowy przedmiot, czyli historia i teraźniejszość, ta historia właściwie zasadniczo od drugiej wojny światowej, na którą nie było czasu wcześniej w gimnazjach, ale dzisiaj przede wszystkim w liceach i w szkołach podstawowych, że ona znajdzie swoje właściwe miejsce w głowach i w sercach naszych uczniów. To jest najważniejsze. Drodzy nauczyciele, przede wszystkim skupmy się właśnie na tym, aby przekazywać tę wiedzę dotyczącą teraźniejszości, współczesności, na którą najbardziej wpływa ta niedawna historia, ta historia drugiej wojny światowej, odzyskanie niepodległości wcześniej, druga wojna, później P R L i później ta nasza współczesność. A tam na pewno jest miejsce na kilka korekt i tak jak powiedział pan minister edukacji i nauki, zostaną one wprowadzone.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Jest...
Jeżeli można, Andrzej Mielnicki, Gazeta Olsztyńska.
Jeszcze nowe pytanie, proszę bardzo.
To regionalne.
Mam nadzieję, że w temacie konferencji.
Dokładnie, w, w, w temacie dróg. Panowie, dla nas, pan, panie premierze, panie ministrze, dla nas żywotną drogą jest droga numer szesnaście, S szesnaście. Chciałem zapytać, czy tutaj no, ekolodzy proponują inne warianty. Chciałem zapytać o tę determinację, czy ona będzie, jeśli chodzi o budowę tej drogi.
Dziękuję bardzo. Potwierdzam, jesteśmy zdeterminowani, aby droga życia, jaką dla Warmii i Mazur jest droga ekspresowa numer szesnaście, a ci, którzy nas słuchają z innych regionów, mogą nie kojarzyć, to jest droga biegnąca w układzie zachód w kierunku wschodnim, z, przez Olsztyn, dalej Mrągowo, dalej w stronę Ełku. To droga życia dla Warmii i Mazur i ona musi powstać w zgodzie ze środowiskiem, w zgodzie ze środowiskiem społecznym, w zgodzie społecznej. Ta droga musi służyć Warmii i Mazurom. Ja w ubiegłym roku słyszałem od mieszkańca Piecek, od mieszkańca Piecek. Prosił mnie, aby nie rezygnować z tej drogi, bo ta droga jest szansą dla nie tylko obecnego pokolenia, które jest aktywnie zawodowo, ale jest szansą dla kolejnych pokoleń. Zapewniam, zrobimy wszystko, a determinacji nam na pewno nie zabraknie.
Bardzo dziękuję. Nie widzę więcej pytań, także kończymy konferencję. Panie premierze, panie ministrze, bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.